Tutaj przywiozłem paczkę od Jacka z Gdańska. Dobra, to ja przeczytam, Krzysztof, najpierw posłuchaj. Czołem załogo pałacu na Szkolnej. Paczka w całości jest dla ciebie, Krzysiek. Koszulki są akuratnego rozmiaru dla prawdziwego mężczyzny. Myślę, że będą pasowały na postawnego dżentelmena. Wszystko jest czyste i wyprane. Mógłbyś oczywiście kiedyś podać oficjalnie na kanale swoje wymiary. Pozdrawiam was wszystkich, a tobie, Krzysio Misio, życzę zdrowia. Dbaj o cukier, nie jedz i nie pij słodkich rzeczy. Komsomolskim pozdrowieniem, Jacek numer 1. O.
Dziękuję bardzo.
Podzielisz się, Krzysztof?
A są mniejsze, są większe i mniejsze.
Skarpetki. To dla Wojtka dam.
O.
No to też nie wejdą dla ciebie.
To dla Wojtka.
O, będę miał na ten, na basen.
O, jakie nachy. O, człowieku.
A!
To dzisiaj się możesz wykąpać i przebrać.
Ma poprane, o, mieliśmy.
Proszę, Wojtku. Masz kąpielówki.
Jedne tylko skarpety?
Koszulki ładnie poskładane, widzisz?
Tak.
Widziałeś? Major.
A no, major. Napisane major.
Major?
No. O, Krzysztof kupił dla Wojtka cichochody, a Wojtek nie chce.
A ja mam.
No.
Pozdrowienia macie od Andrzeja.
O, dziękuję.
Dziękuję. No.
Ogoliłem się, Nivea, całe, muszę dbać o siebie.
No koniecznie.
Wiesz, już też.
Do fryzjera byś poszedł.
Kiedy wejdzie do bębna.
No, a w poniedziałek pójdę. A o, mam ten, przywiózł mi chwila bluzę.
Kto?
Organista, bo jechał tutaj do Białegostoku, odbierał paszport i tam coś tam jeszcze.
Chciałem was serdecznie pozdrowić, życzyć miłej niedzieli, spokojności. Tobie, Wojtku, też wszystkiego najlepszego, dużo szczęścia, zdrowia, pomyślności.
Uśmiechu na twarzy, żeby żądło dobrze stało zawsze.
Amen. Wojtek szuka kobiety.
No właśnie.
To nie kobieta?
To numer nieznany. Tak, halo.
No dzień dobry. Z tej strony kierowca Pasza Kebab.
Dzień dobry.
Kebaba mam dla pana. Szkolna 17, tak?
Tak. A trzeba zapłacić?
Już jest zapłacony.
To proszę, zapraszam tutaj.
Dobrze. Do widzenia.
Do widzenia. To nie kebab, to nieznany numer.